Bezpiecznie, no nie jest to tempo, którym zamierzałem podróżować dzisiaj. Troszkę zaskoczył mnie pierwszy odcinek, że strasznie nierówny był i nie mogliśmy wcelować w trasę. Chyba nie dogonimy Dominika. Będziemy jeszcze próbować, ale już nie tak mocno jak na Karkonoskim. Nie jest to dalej to tempo, którym chciałbym podróżować. Też nie są te setupy, które byśmy chcieli, żeby były. Nie do końca zawieszenie pracuje tak, jak powinno pracować na tych odcinkach, które tak naprawdę nie są tak bardzo rzeszowskie, jak się teraz przy większych prędkościach okazało. Coś tam przeklikamy, na drugą pętlę spróbujemy się przyspieszyć może do Tomka, jeszcze zbliżyć, bo mamy 14 sekund.
Ale jest coś lepiej niż wczoraj? Z twoim wyczuciem i z samochodem?
Nie wiem, czy wczoraj nie jechałem lepiej. <laughs> Trochę mnie rozbił ten pierwszy odcinek, bo naprawdę nierówno skakaliśmy po drodze od lewej do prawej, także po przygodzie ostatniej troszkę tam go dusiłem. <laughs> No ale teraz ten trzeci odcinek pętli pojechaliśmy już szybciej, 2 sekundy straciliśmy, zdaje się, do Dominika. Także jest jakiś tam progres, no na szczęście nie do tyłu.